They see me rolling, they hating.
Hating. <laughs>
They see me rolling, they hating.
Hej wszystkim, witam Was serdecznie na naszym kanale, tym razem troszkę w innych okolicznościach.
Hej wszystkim!
Postanowiliśmy wyjść w plener, piękne słońce i tutaj właśnie nagrać dla Was też w takiej trochę innej oprawie letni niezbędnik, czyli rzeczy, które dla nas są niezbędne latem.
W ten letni, tak, no w ten letni taki <laughs> cieplejszy okres czasu.
Boże. Tak, zapraszamy do oglądania dalej.
Lato, lato wszędzie
Okej, to takim pierwszym naszym wspólnym niezbędnikiem i myślę, że niezbędnikiem, który powinien być niezbędny dla wszystkich, jest filtr, kosmetyki z filtrem słonecznym, przeciwsłonecznym.
Czy oczywiście powinniśmy je nosić przez cały rok, ale jeżeli już jesteście takimi leniuchami strasznymi, bo ja kiedyś takim byłam, to latem to jest obowiązek.
To już jest taki po prostu must have i naprawdę uwierzcie, że to nie jest kwestia tylko tego, że unikanie opalania i chcemy mieć bladą twarz, tylko to jest przede wszystkim nasze zdrowie.
Dokładnie. I na starość nasza skóra nam podziękuje.
Dokładnie.
Będzie się lepiej wyglądać.
A im filtr wyższy, tym tak naprawdę lepszy.
Dokładnie. Jaki ty masz właśnie?
I ja mam tak, jeśli chodzi w ogóle o filtry, to tak bezpośrednio produktem, który jest typowo przeciwsłoneczny, to jest 50. Ja akurat teraz mam 50 z Iwostinu i powiem Wam, że bardzo lubię ten krem, bo wszyscy się boją, że jak jest 50 czy jakikolwiek filtr, to że strasznie będzie bielić skórę, że na nim się już nie będzie trzymać podkład, że w ogóle bla bla bla, całe legendy.
Tak. Zbyt tłuste, nie? Wszystkie takie, zawsze się bałam tego.
Tak. I pewnie takie też się zdarzają, bo znikąd te legendy się nie wzięły.
Dokładnie.
Ale ten jest naprawdę bardzo fajny i tak jak mówię, no to jest 50, więc oprócz tego, że nakładam ją na twarz, to jest też na takie bardziej, powiedzmy, właśnie narażone na słońce partie ciała, czyli powiedzmy, kiedy mam jakiś bezrękawnik, no to smaruję je dodatkowo ramiona, bo wiadomo, no na całe ciało po pierwsze to opakowanie jest dość małe, bo to jest raczej właśnie takie, no typowo na twarz. To no też bez przesady, no na ciało może być ten filtr troszeczkę mniejszy, bo tam powiedzmy nasza skóra jest twardsza, bardziej odporna, wiecie, o co mi chodzi. Więc tak, polecam Wam jeszcze tak, jeszcze dodatkowo tą firmę, ten Iwostin jest bardzo fajny i niedrogi teraz w promocji.
Ja mam z Pharmaceris. Tylko ja mam 20 i to jest akurat krem ochronny, który używam też zimą, bo on jest przeznaczony bardziej na porę zimową, ale teraz latem też mi się bardzo dobrze sprawdza.
Ty masz Pharmaceris.
I myślę, że z tymi SPF-ami też mogę przy okazji wspomnieć o olejku do opalania, bo ty chyba nie masz już do opalania.
Ja nie, na chwilę obecną nie zaopatrzyłam się, ale faktycznie jest to niezbędnik typowo już jeśli chodzi też bardziej kwestii wyjazdowej.
Tak, wakacyjnej. Ja tutaj mam szósteczkę na razie, ale u mnie to wygląda tak, że najczęściej na początku używam tych wyższych filtrów, A z czasem zmniejszam je sobie do tych najniższych. Ten trafiłam jedyny, który znalazłam w sklepie, kiedy wybierałam się na wyjazd i niestety to jest tylko szóstka, ale tak standardowo używam właśnie 50 i to jest u mnie klasyka, naprawdę, każdego lata, bo moja skóra jest bardzo wrażliwa i od razu robi się czerwona, więc
Zresztą jak widać, obie jesteśmy raczej posiadaczkami bardziej bladej cery.
bladzioszki, musimy uważać.
Nie opalamy się zbyt szybko, więc dla nas to jest tym bardziej taka ochrona.
I jeżeli chodzi jeszcze o opalanie, to ostatnio przerzuciłam się od tamtego roku bardziej na olejki niż balsamy opalające. Zupełnie jakoś mam wrażenie, że nawilżają bardziej skórę, łatwiej się nakładają, ten dodatkowo ma pompkę, ten atomizer.
To wygodne, bo wtedy nie rozlewa się.
Tak, nic się nie rozlewa i bardzo polecam. Ja ogólnie bardzo lubię Kolastynę. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię tę firmę i naprawdę od dziecka moja mama zawsze używała Kolastyny i ja do dzisiaj ten zapach też kojarzę, bo on się nie zmienia w ogóle.
O! No właśnie też mi się kojarzy z dzieciństwem.
Jest super, więc bardzo polecam Kolastynę.
Okej, więc tak płynnie przechodząc z takich filtrów, typowo filtrów przeciwsłonecznych, wspomnimy o tym, że mamy jakieś takie swoje zastępniki, jeśli chodzi o makijaż.
Mhm. Tak.
I makijaż, który jest z naciskiem na ten właśnie filtr. I tutaj nasze kremy koreańskie, kremy BB, faktycznie te wysokie filtry posiadają.
Mhm.
Mój jest akurat firmy missha, jestem w trakcie testów, ale już jestem zachwycona tym, jak on działa. Pewnie więcej powiem w innym filmie. Natomiast ten faktycznie to jest podkład, krem BB, który ma już sam w sobie SPF 42, więc wtedy, kiedy nakładam jego, omijam już krok 50 filtru, bo wydaje mi się, że to już jest powiedzmy zbędne, too much, too much.
Mhm. Kremu. Too much. <laughs>
Ale takie właśnie, to jest wygodne dla osób, które właśnie nie lubią albo są nieprzekonane do tego, żeby używać filtrów do twarzy. To w takim razie zaopatrzcie się w jakiś podkład, który ten filtr posiada i wyższy najlepiej.
Mhm, super rozwiązanie. I ja dodatkowo polecam oprócz kremu BB, bo już nie będę mówić, skoro Karolina powiedziała, bo to bez sensu powtarzanie tego samego. Ja dodatkowo jeszcze mam puder BB, który również ma SPF 30 i to jest taki dla mnie myk, który właśnie podchwyciłam z tych koreańskich technik pielęgnacji, że kiedy wychodzę na zewnątrz, to już nie dokładam żadnych innych SPF-ów, tylko mam ten puder, którym przypudrowuję sobie co 3-4 godziny twarz, bo ja na przykład nie miałam zielonego pojęcia o tym, że SPF znika, znaczy ta ochrona z naszej twarzy po około 2-3 godzinach i że trzeba go dokładać na naszą twarz. Nie miałam zielonego pojęcia.
To też jest istotne.
Teraz wiem, jestem bogatsza o tę wiedzę i mam puder, który właśnie dokładając sobie przy okazji, poprawiając makijaż, poprawiam też pielęgnację swojej skóry. Więc polecam bardzo serdecznie. Jak już mówiłyśmy z Karoliną, jesteśmy bladziochami i ja przynajmniej tak mam. Karolina ma troszkę lepiej w tym temacie. Ja bardzo słabo łapię słońce, a jeżeli już złapię to słońce, to na czerwono. I no niestety mam taką skórę, która no po prostu wyglądam jak świnka i staram się raczej unikać słońca, ale żeby nie straszyć ludzi bladymi nogami, czy w ogóle bladością taką totalną, staram się trochę pomóc swojej skórze i używam samoopalaczy. Ja akurat mam tutaj z Daxa, ten taki najbardziej podstawowy, znany, dość stary na rynku, ale u mnie się sprawdza i ja akurat używam do karnacji ciemnej, dlatego że do tej jasnej nic nie dawał. Nie wiem, jestem naprawdę bardzo blada i Karolina też jest takim bladzioszkiem, bladzioszkiem, że my mamy wręcz przezroczystą skórę, I nic nie dawał, więc zamieniłam go na ciemną karnację i spoko.
Mhm.
Lekko na początku pomarańczowi skórę, ale z czasem fajnie zamienia się w taki delikatny brąz i ja bardzo polecam, przede wszystkim teraz, kiedy my z Karolą idziemy na wesela, więc ja sobie muszę jakoś pomóc, bo będzie siara straszna przy tych sukienkach.
No.
I dodatkowym takim elementem jest ten krem CC z Bielendy, o którym Wam mówiłam w styczniu w Ulubieńcach.
W ulubieńcach. Mhm.
Więc może nie będę się jakoś dużo rozwodzić na jego temat, ale to jest taki duży pomocnik, który ma dodatkowo fajne drobinki, pięknie odbijające światło teraz latem, bo zimą wiadomo, nie eksponujemy tak bardzo ciała, ale latem po prostu ekstra i nakładam go na ręce, na dekolt, na nogi. Wow, po prostu jest super, musicie go mieć, to jest po prostu taki kosmetyk, który trzeba mieć. Ja już mam chyba trzecie opakowanie.
A ja się muszę przekonać do samoopalaczy, ja się tak strasznie ich boję.
Uwielbiam go. Ja też się bałam.
To jest kosmetyk, którego się boję.
Ja też się bałam, ale z czasem ja myślę, że to kwestia techniki, jaką sobie tam nabierzesz w trakcie nakładania, żeby wiedzieć, żeby nie zrobić smug.
Pewnie tak. Pewnie tak.
No, nie no, spróbuj.
Muszę się przekonać.
A spróbuj na takim najtańszym taksie, bo tak w ogóle kosztuje jakieś, wiecie, grosze tak naprawdę, jeżeli chodzi o palcze, bo są palcze bardzo drogie. To drogie, to drogie. O nie, lata coś. <laughs> Dobra.
<laughs> To do naszych kwiatów.
Tak, nie, nic nie ma.
Nie, nie ma.
Dobra, jedziemy dalej.
Dobra, lato, letni niezbędnik, więc trochę Was wynudzimy tematem opalania, ale to już będzie chyba ostatni produkt tej serii. Chociaż nie, bo Ty też jeszcze masz. Ale chodzi mi o to, że z racji tego, że faktycznie tą twarz chronimy tą dość wysokim filtrem, ona nie opala się tak szybko, jak było to za dzieciaka.
Tak, ale ja połączę go z sobą. Mhm.
I żeby nie straszyć ludzi tym, że jestem taka totalnie blada przez całe lato,
<laughs> Bo ten kontrast, gdyby jest taki nieczęsto pojawiający się między ciałem a twarzą.
tak, to takim no, niezbędnikiem letnim jest dla mnie bronzer.
Mhm.
A tutaj w rękach mam, w dłoniach mam ten, który kocham najbardziej i który jest no, moim top, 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 jeśli chodzi o kolor, który jest naprawdę taki ładny, nie ubywa go.
Jezu, on w ogóle się nie zużywa.
Znaczy właśnie tak delikatnie już widać.
Delikatnie. A ty masz go bardzo długo już.
Bardzo.
Wow.
I o właśnie, bo nie wspominałam o czym mówię. O The Balm Bahama Mama, czyli kultowy kosmetyk na YouTubie.
Ja go nigdy nie miałam. W ogóle niesamowite to jest.
No to koniecznie musisz go spróbować, bo ja naprawdę go uwielbiam. W ogóle piękne opakowanie. I to jest bronzer, którym ja sobie nie zrobiłam nigdy jakichś brzydkich, nieestetycznych plam.
Mhm.
Naprawdę pięknie się blenduje. No i no to jest must have letni, no.
Mhm.
Musi być bronzer.
Tak, ja też jestem fanką bronzerów, tylko akurat latem mam jakiś taki dziwny tryb przejścia na kosmetyki kremowe. I tutaj mam ten kosmetyk bronzer w kremie, o którym też Wam mówiłam w ulubieńcach kwietnia bodajże. Ale tak jest, no to jest kosmetyk, który uwielbiam i tak, i używam po prostu bronzera w kremie, różu w kremie, zdarza mi się używać rozświetlacza w kremie z Elfa, też jest bardzo fajny, taki czwóreczka taka mam, to jest dość stary kosmetyk u mnie w kosmetyczce, ale go uwielbiam.
Kultowe kosmetyki pokazujemy.
I ogólnie mam wrażenie, że kosmetyki właśnie w kremie latem tak fajnie odbijają słońce, mimo tego, że bronzer brązowy, to dodatkowo robi taką taflę lekko jakby zdrowej skóry, wiecie o co mi chodzi, takie lekkie glow, więc to uwielbiam.
Może tak.
Tak i w ogóle pozostając w fazie kosmetyków, to myślę, że Karolina, zgodzisz się ze mną, że rozświetlacz to jest must have.
Bezapelacyjnie.
Ja potrafię wyjść bez bronzera, bez Różu, ale rozświetlacz na kościach policzkowych musi być, bo no musi, po prostu nie wiem, to już tak mi się utarło, wiecie, no wiadomo, przeżyjemy bez tego, ale jakoś dodaje to takiego uroku, twarz wygląda na zdrowszą, w ogóle na opalonej skórze. Mary Lou Manizer z The Balm wygląda wow.
Wow, i w ogóle właśnie koniecznie też po raz kolejny The Balm i ja jestem tego samego zdania. Rozświetlacz i bronzer to są te dwa kosmetyki kolorowe, które na lato no muszą być.
No muszą być i tyle, koniec, tyle w temacie.
<laughs> Tyle w temacie.
Tak, czy jeszcze coś z kosmetyków masz? Takich kolorowych?
Kolorowych kosmetyków może nie do twarzy, ale jeszcze...
A ty masz, no właśnie, ty masz coś, czego ja nie mam.
A ty masz coś, czego ja nie mam.
To ty zacznij. <laughs>
Teraz aktualnie może nie będę najlepszą reklamą, bo nie mam pomalowanych paznokci, ale chciałam wspomnieć o tym, że faktycznie lato to jest taki okres czasu, kiedy na tych paznokciach u mnie dzieje się troszeczkę więcej, chociaż może też nie jakoś super dużo, bo jak widzicie przyniosłam trzy swoje ulubione lakiery. Oczywiście jest to SCPG, który jest klasyką totalną i to jest całoroczny,
No, to jest po prostu... Karolina go zawsze ma. Ja mam wrażenie, że to jest nieodłączny partner Karoliny.
bo to jest efekt czystych, pięknych, zadbanych dłoni.
<laughs> Tak, ładny jest ten lakier bardzo.
Bardzo lubię też miętowe, jakieś takie jasno-błękitne, akurat teraz mam tutaj taki pastelowy Sally Hansen, też bardzo, bardzo fajny.
Pastelowe typowo, nie?
No i czasem też lubię zaszaleć i gdzieś pojawi się jakiś róż pomarańcz. Tutaj aktualnie przyniosłam Wam do pokazania Catrice. I tak, na paznokciach dzieje się w lato dużo więcej i zresztą do tego namawiamy, bo to jest taki okres, kiedy te dłonie mogą trochę bardziej szaleć.
Tak. I ostatnim kosmetykiem, produktem z kolorówki, o którym ja chciałam wspomnieć, to są pomadki, bo latem naprawdę coś takiego dziwnego się dzieje, że chętniej nakładam pomadki na usta i są to kolory troszkę bardziej odważne, odważniejsze. Dobrze odmieniam to po polsku.
Najważniejsze.
Tak, i sięgam na przykład po pomadki pomarańczowe, tak powoli, delikatnie. Na początku, kiedy kupiłam pomarańczowe pomadki, to tylko wklepywałam je lekko palcem, żeby wyglądało jak taki efekt lekko przygryzionych ust. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, taki lekki jakby kolor tylko barwiący na ustach, ale z czasem, no powiem Wam, że czasami lubię zaszaleć, nałożyć taki kolor na całe usta tak dość konkretnie i fajnie pomarańcz wygląda, zarówno do brązowych włosów. Nie wiem, czy Karolina, ty byś wyglądała w pomarańczowym dobrze, chyba nie.
Nie, ja się nie lubię. Ja bardziej odcienie różu.
Bardziej chyba ciemniejsze włosy, tak mam wrażenie, do tego pasują. No i też takie mocne róże. O Jezu, jakieś fuksje, nie wiem, ostatnio mam jakiś szał w tym temacie i bardzo Wam polecam spróbować, bo czasami można się zaskoczyć, jaki kolor pasuje do naszej twarzy. Pomarańcz, wiecie, zawsze był dla mnie taki... W ogóle nie ma takiej opcji, w ogóle czerwień to już było szaleństwo. A ostatnio, no powiem Wam, że pomarańczowy kolor jest spoko. I jak zwykle polecam pomadki w kredce. I o tym będę mówiła prawdopodobnie już zawsze, bo je uwielbiam.
To jest kultowy kosmetyk Martyny.
Tak, ja pomadki w kredce muszą być i są zawsze w mojej torebce. I tyle w temacie. Jedziemy dalej?
Jedziemy dalej.
Dobra.
Przechodząc płynnie do następnego tematu.
Powiemy oczywiście o kolejnej rzeczy, tym razem bardziej jakby z kategorii dodatki.
Tak.
Kategoria dodatki, czyli letni niezbędnik, okulary. I no tego nie ma.
Nie, to jest... Nie, no bez okularów nie ma opcji przetrwania. Ja przynajmniej już jestem tak przyzwyczajona, że nope.
Ja to samo. Jeszcze na przykład jak jadę samochodem, no to to już w ogóle sobie nie wyobrażam.
No ty to już w ogóle masz jeszcze gorzej.
Nie wyobrażam sobie. I tutaj faktycznie Martyna mi podpowiedziała, żebyśmy odesłali Was do takiego dość obszernego postu na temat doboru oprawek i tego.
Karolina stworzyła taki post, bardzo dobry, polecam, serio.
Tak.
Ja sama czasami do niego wracam. Mimo że to jest nasz wspólny blog, to do tego postu wracam, bo jest dobry i podlinkujemy go Wam na pewno w opisie na dole.
Dokładnie. I to jeśli chodzi o takie techniczne sprawy, to znajdziecie to wszystko tam. No okulary muszą być, najlepiej jeśli jest to najwyższa kategoria, żeby te oczy nam jeszcze dodatkowo chroniły, a nie tylko ładnie wyglądały.
A skąd są twoje? A twoje są przecież z holu, z TK Maxa, pamiętam.
Dokładnie, to są właśnie te okulary.
Mhm.
I dalej nie sprawdziłam, jak nazywa się ten rodzaj.
<laughs> Może napiszemy, jak znajdziesz, to napiszemy tutaj, co? Bo ja na przykład mam okulary z Reserved i kupuję je od prawie 3 lat, co roku nową partię, że tak powiem, nową parę. I no przez to, że to nie są jakieś super ekstra idealne okulary, no ta szkiełka się zdzierają, więc muszę je wymieniać. Ale ja ostatnio jestem dużą fanką takich kocio-muchowych okularów, a Karolina faktycznie taka bardziej hipsterska, co?
Mhm.
Takie ala Ray-Bany, ala to coś, co było napisane tutaj.
Może tak.
<laughs> Tak, ale są bardzo ładne, więc okulary koniecznie i faktycznie Karolina...
<laughs> Tak. Club Master!
Yeah! <laughs> Czy nie trzeba tego było pisać? <laughs> Okej. Dobra, ale faktycznie chodzi o tą kategorię i chodzi o ten filtr, tak, UV.
Róbmy po prostu rozważne zakupy, jeśli chodzi o to, żeby się chronić przed słońcem.
Mhm. Tak, dokładnie. Myślę, że bardzo ważną kwestią, jeżeli chodzi o letni niezbędnik, jest również odżywienie naszego ciała od środka, czyli picie wody.
W dużej ilości, naprawdę.
Tak, dużej ilości. My mamy tutaj ze sobą też butelki, każda przyjechała z wodą. Ja osobiście mam problem z piciem wody i często muszę do tego dodawać jakąś cytrynę, miętę, ogórka, wiecie, takie ulepszacze, które pomogą smakowo. I ostatnio też zakochałam się w tych słoikach ze słomką, które można kupić już chyba teraz wszędzie, w Tigerze, nie wiem, w jakichś TK Maxach.
Ja też to kocham.
I no, one po prostu w jakiś dziwny sposób umilają mi to picie.
No tak, bo to też ładnie wygląda i do tego się zachęcamy.
Nie?
I to a propos jeszcze picia wody i tego, że właśnie te słoiki są też bardzo wygodne i praktyczne, to kwestia tego, że nie powinniśmy pić wody, wiecie, tak na jeden chlust, że nie wiem, butelka 1,5 litra i mamy z głowy, bo to nie o to chodzi.
Mhm. Mhm. Tak. I mam z głowy, nie? To nie jest tak.
Właśnie słomka jest dobrym mykiem do tego, żeby tą wodę dobrze dozować do organizmu, że to powinno być w jakichś mniejszych ilościach na raz, a ogólnie w jakimś większym, dłuższym czasie, żeby tej wody faktycznie było dużo, dużo.
Mhm. Dawkować sobie po prostu ilości. Mhm. Tak, więc pijmy wodę, bo tak samo nasza skóra, tak samo jak z filtrami, I z SPF-em nam się odwdzięczy później tym, że właśnie piłyśmy wodę i po prostu wygląda ona lepiej i zdrowiej. I tyle.
Dokładnie. Dużo gadamy o tym, żeby się chronić przed słońcem, ale to jest naprawdę bardzo istotna rzecz. Więc taki ostatni gadżet chyba z tej serii, tak mi się wydaje, przynajmniej, no w ogóle chyba jeden z ostatnich gadżetów już, o których będziemy wspominać, to jest kapelusz.
Mhm.
Kapelusz to jest oprócz tego, że rewelacyjny dodatek plus 10 do stylówki, no to jeszcze faktycznie chroni naszą głowę, chroni nas przed przegrzaniem i no same plusy, a naprawdę wybór kapeluszy teraz po prostu nie dość, że wszystkie kolory, wszystkie rodzaje, bo mam wrażenie, że kiedyś nie było aż takiego boom.
Tak. Wszędzie. Każda sieciówka chyba ma. Nie, nie. Kiedyś trzeba było się naszukać z tego.
To jest od kilku sezonów, no. Bo ja w ogóle ten kapelusz, to jest kapelusz z Kery i to jest kapelusz, który ma 6 lat? Ja go chyba kupiłam na studia.
Ale jak dobrze wygląda, taki zadbany.
Naprawdę, a jest, no właśnie, a używam go chociaż, no nie wiem, jak tak się przyjrzysz, to już nie wygląda tak dobrze, ale jest przeze mnie maltretowany zawsze, co lato. No dobra, jeszcze żartowałam.
Mhm, też.
Jeszcze jedna rzecz z ochrony takiej właśnie przeciwsłonecznej. To bardzo fajny, też modny dodatek, tylko tym razem ciuchowy. To są kimona. Zwykle z takich właśnie delikatniejszych, trochę cieńszych materiałów. Tak, żeby to, że zakładamy coś z trochę dłuższym rękawem na lato, tak bardzo nas nie grzało, a raczej też chroniło przed słońcem.
Mhm.
To naprawdę jest taka delikatna mgiełka.
To jest taki apel do bladych osób, bo pewnie jak macie taką skórę, która się szybko opala, no to luzik, ale no my musimy o tym myśleć, nie tylko o tym, że nakładamy coś na twarz, coś na głowę, ale też na ramiona.
Tak.
No po prostu całość musi być totalnie ochroniona.
Dokładnie. A te kimona też bardzo fajnie po prostu można wystylizować i są naprawdę takie właśnie przyjemne, takie delikatne, jak jeszcze zawieje wiatr, to i w ogóle rewelacyjny dodatek też na plażę jako po prostu ozdoba na kostium, tak?
Mhm. Zwiewne, luźne. Dziewczęce bardzo.
Czy ozdoba. Wiecie, o co mi chodzi, że po prostu bardzo fajnie wygląda przy samym bikini, także też kimono must have.
Mhm. Ostatnim dodatkiem, ostatnią rzeczą, ostatnim niezbędnikiem letnim, o którym powiemy, to w moim przypadku są buty. I ja jestem dużą fanką obcasów, szpilek i praktycznie zimą o nich zapominam, ale wiosną i latem do nich wracam. I jestem bardzo dużą fanką moich melis, które kupiłam w tamtym roku i naprawdę są cudowne. I w ogóle moja stopa się w nich nie poci, mimo że są no, gumowe. I kurczę, one non stop pachną. I naprawdę, jeżeli zastanawiacie się nad kupnem melisek, to ja Wam serdecznie polecam. Swoje akurat upolowałam na jakiejś total przecenie, naprawdę za niewielkie pieniądze. Jak poszukacie dobrze, to można trafić je.
Szukajcie, a znajdziecie.
Tak, dokładnie. I dodatkowo jestem też fanką sandałków na obcasie, których teraz nie mam, pokażę Wam je na przebitce. Osobiście kupuję je najczęściej na stronie Dizzy.
Myślę, że kojarzycie, to jest taki bardzo popularny sklep z butami. Niedrogimi, a naprawdę fajne stylówki. Myślę, że to są buty na taki jeden sezon, chociaż niektóre sandałki mam już 2 czy 3 sezony. To dużo. I tak samo slip-ony też mam z Yeezy.
No.
I też bardzo je lubię i też latem je noszę. W ogóle teraz też przyszłam w ogóle w slip-onach i uwielbiam je.
A ja mam taki mały apel. Kciuk w górę dla ludzi, którzy nie lubią sandałków. Ja jestem tą osobą.
Ale ty nie lubisz sandałków na obcasie nawet?
Ja nie mam ani jednej pary. Ja w ogóle nie lubię, bardzo nie lubię, co jest takie dziwne, ale pokazywania stóp w bucie latem.
Mhm. Ty masz w ogóle coś ze stopami właśnie dziwnego.
No, mam takie coś, ale ja zdecydowanie wybieram jedyną rzeczą, która może być odsłonięta w letnich butach, to jest pięta.
<laughs> Mhm.
Bardzo nie lubię sięgać po właśnie sandałki. Dla mnie, ja w ogóle całe wiosna, nawet w zimę najchętniej chodziłabym w adidasach albo w trampkach.
Ty sportowo, nie? Tak bardziej. No bo tym się też z Karolą trochę różnimy, że ja mam bardziej taki... Karla jest taka bardziej sportowo-dziewczęca, ja częściej sięgam po takie właśnie obcasowo, tak.
Mocno kobiece rzeczy. Mhm.
Tym się trochę różnimy. Ja kocham je, no po prostu są takie piękne. Muszę już przestać o nich mówić, bo cieszę się tak bardzo, że mogę do nich wrócić teraz, więc tak, to był w sumie nasz ostatni niezbędnik.
No są piękne. Dokładnie.
Tak.
No też jest.
Trochę tego było.
Trochę tego było. Ciekawe, ile będzie trwał ten film.
Mhm.
Mamy nadzieję, że taka wersja troszeczkę inna niż zwykle, z innym tłem i z tym dźwiękiem, o który trochę się martwimy. Ale mam nadzieję, że dobrze nas słyszeliście, że to wam się wszystko podobało i oczywiście kciuk w górę. Kciuk w górę dla tych, którzy nie noszą sandałek.
<laughs> To nie!
<laughs> I dziękujemy Wam za dzisiejsze spędzenie czasu z nami i do zobaczenia w kolejnych filmach.
<laughs> Tak. Pa! Okej, ostatni...
O, czekaj, bo się tak wyginałam do tyłu.
Nie. Czekaj, bo to ci dynda. A teraz tobie dynda. Czekaj, idą pieski, zatrzymają się. Ale fajne psy.
Tego letniego czasu to jest po prostu ochrona przeciwsłoneczna. Masakra. Jeszcze raz.
<laughs>